Siemaneczko, widzowie, z strony KYRR, ze mną jest Baltonek i nagrywamy sobie naszego Minecrafta.
Siema.
Wbiłem po...
Ja kopię diamenty.
Ja wbiłem poza nagraniem troszeczkę levela, żeby kill off zrobić.
Chociaż tyle to wbijał.
Ja kill off Silk Touchem.
Hmm, Silk też nie jest taki zły.
Wcale. Jest do dupy. Efficiency cztery, Fortune trzy, mam kill off perfekcyjny.
Efficiency cztery, Fortune trzy, Unbreaking.
Ta.
Ja mam efektywność pięć.
Też mam perfekcyjny pięć. Dobra, mój się nazywa Poskramiacz Diamentów. Idę z tą kopać te diaksy.
Mój, mój, moja lepsza nazwa. Lodzio Miodzio.
Nie mam pochodni. Idę wziąć ze skrzynki, bo w skrzynce są pochodnie. Właśnie. Ile masz, Balto, jedzonka przy sobie?
sześćdziesiąt.
Co tak dużo? No to ja tyle nie mam.
Nie wiem, mam jeszcze tyle.
Ja mam czterdzieści. Dobra. Widzowie, idziemy diamenty z Baltonkiem kopać. Dzisiaj cały film o kopaniu diamentów. Bardzo ciekawy.
Content.
Teraz znowu trapa na mnie nie zrobi tym razem, jak w poprzednim odcinku.
<laughs>
Teraz dzisiaj już siódmy odcinek nagrywamy, widzowie, dla was.
A ta odcinek ze śmierciami to na kiedy?
Yy, na wtorek.
My robimy zapas na tydzień.
Może więcej. A nie wziąłem pochodni, Balto, będziesz miał poratować? Bo idę w twoją stronę.
Gdzie mam?
Bo ty idziesz tym swoim tunelem dalej.
No ja robię takie inne teraz. Teraz w następną stronę tunel.
A, teraz w drugą poszedłeś. Zaraz mi się jedzenie skończy. <laughs> Jak będę tak biegał. Znaczy ja coś... O, tu faktycznie jest. Ale ukradnę tu jedną pochodnię. Nikt nie skapnie się. Faktycznie w drugą stronę tunelu. O, Balto, masz yy, klakotka.
Nie mam.
Ehe. Masz, masz.
Teraz już masz. <laughs>
<laughs> No ja kopię węgiel, który ty ominąłeś.
Nie, coś na, na tej wersji jest mało tych diaksów.
Balto, na każdy chunk jest co najmniej jeden diament. Jedna, jedno złoże diamentów co najmniej. Które może tylko nadpisać cave albo upuszczoną kopalnię. Ale to ile węgla masz?
E, trzydzieści siedem.
Ale to czemu na jedenastym poziomie kopiesz? Lapis ominąłeś.
A. Jeden chyba lapis ominąłem.
Dwa.
No.
Dwie rudy. sześćdziesiąt cztery z niego poleciało. Ale ty daleko jesteś, chyba cię już widzę. Bo widzę jasność.
To lawa.
Faktycznie. I jeden klocek lawy.
A gdzie ty jesteś? Aż tak daleko poszedłeś jeszcze?
Zależy, którym tunelem poszedłeś. Bo ja zrobiłem tam trzy tunele.
A, to poszedłem nie tym.
Tam obok lawy jest taki tunel.
No.
Jak wchodzisz do tej kopalni, to obok lawy.
A to nie, to to mnie nie ma.
No jakbyś wychodził z tej miny, to od razu wprost.
O, podwodna kopalnia.
Ja to wiem, w której jesteś. Chyba w tej, co się wychodzi od razu w lewo.
Tak, nie, w prawo od razu.
Mending by się przydał.
E, tam. A w sumie diamentów nie mamy, żeby naprawiać.
No właśnie, mending by się przydał.
A nic nie ma w tej kopalni.
Kopię diamenty, kilo przeklęty. Dobrze, ani razu nie było fantomów. A fantomami da się naprawiać tę elytrę, czy nie w końcu?
Da się, da się, da się.
A, kiedy, kiedy idziemy do endu? Żeby się zrobić diaksowe zbrojki.
Jeszcze za wcześnie.
Diaksowe zbrojki się przydały, nie?
No, na pewno. Prawie mi się zginęło.
Jak to? Który masz level?
Opuszczona kopalnia Balto.
Który masz level?
Jedenasty.
Ja piętnasty.
Twoje pająki chyba znalazłem.
Wow!
No tu jest drewno, a ja mam węgiel.
Nagrywacie?
Tak.
Nie strasz. My w kopalni jesteśmy. Ktoś mnie wystraszył.
Ej, Balto, fortunka działa na żelazo.
No właśnie zauważyłem. O, zombiaka.
Ja słyszę też zombiaka.
Tym razem nie klekotek.
<laughs> Klekotka przed chwilą zabiłem. <laughs>
Dobra, wychodzę stąd.
Sam mówi, że słaba kopalnia. Cave Spider! Jaskiniowy. Ten, który zatruwa. Ugryzie. To też muszę wyjść, bo tu gubiłem się w tej twojej opuszczonej kopalni, albo to nawet nie twojej. No wybuchnij, creeper. Pozwalam. Na którym ja poziomie jestem? Na dwudziestym. A, to, to trochę za wysoko.
O, żelazo.
O, żelazo faktycznie.
O, złoto.
Nie wiedziałem, od kiedy działa na żelazo fortunka, ale dobrze wiedzieć.
Mhm.
Teraz chyba już na wszystkie rudy działa fortunka.
Shulkery by się przydało ogarnąć.
No, przydało, przydało.
Nasze rajdy, perfekt zbrojki, budowanie, w ogóle.
No rajdy. Elytra jakaś, po zabiciu smoka łóżkami dla beki.
Elytra.
Spawner pająków rozwalam od razu.
Dobra, węg węglów mam już dwa staki.
Git, git. Ale znalazłem jakiegoś cave'a i sobie nim chodzę.
Klekotki! Dwa! Przy, przypał, bo są dwa. Z jednym sobie może na farcie poradzić, ale z dwoma? Dobra.
No nie ma tekstu.
<laughs> Wszystkie zabrałem.
Tego nikt się nie spodziewał.
Co to jest?
Żelazo.
Tuf. Bardzo znalazłem item, który się nazywa ty ufyfy. Tuf.
Uf.
No klekotek, słyszę cię, frajerze, na plecach. Ej, diaksy!
Serio?
No, osiem vein, największy.
Uuu.
Mam z nich dwadzieścia.
Ile?
dwadzieścia diaksów.
Ale farciarz.
Sobie biegam! Tego tam, gdzie klekotek mnie napierdzielał. No tam patrzę, o diaksy.
Ale fart. No ja mam żelazo.
A to jeszcze nie znalazłem na perfekcyjnym kilofie diaksów.
Nie?
Nie polecię dwadzieścia z osiem veina. Myślę, że to diaksa to jest to gówno walone. Ale tam myśli na złoto działa tego? Fortunka?
Tak. Nie no, nie wiem.
Działa. Z małego złota mi poleciało czternaście.
czternaście, haha.
O, zombie villager.
Tu masz kier. czternaście.
Ta. Kumam, kumam. Klekotek! Uspokój się! Dobra, widzowie, ile macie minut?
A, kurwa.
siedem minut już.
A, kurwa.
Co, Bal, to ostatni odcinek i idziemy co innego grać? Co myślisz?
Ale w co?
Nie wiem. Odbieram miedź. Przyda się.
Ja ostatnio Akshanem grałem na midzie. Podobał mi się. Mocno to jest po... Diamenty!
Ile vein?
Czekaj, bo jeszcze nie wiem. Je... O! Dwa, trzy, cztery! I czterech poleciał dwanaście. U, no nieźle pomnożyło.
Podwodna kopalnia znowu. O diaksy.
No jaki farciarz jebany.
W podwodnej kopalni, Bal, to jeden vein. Nie pomnożyło. Ale jestem na dwunastym poziomie już. Kopię w podwójnej kopalni. Nie wiem, gdzie jestem, ale kopię.
Wiem, że mam... Wiem, że mam dużo węgla.
My to kozak w Minecrafterze jesteśmy. <laughs> To nagrać siedem odcinków. Ósmy teraz chyba nagrywamy, czy siódmy.
Nie? Ojoj, luju.
Dzisiaj to będzie od drugiego do ósmego. Nagraliśmy.
Opie, obsydian wykopuję.
Po co nam obsydian?
Nie wiem, ale wykopałem.
Jeszcze zombiaka przed sobą i wodę. Może włączymy napisy tego dźwięków. Przydałoby się czasem.
Boję się, ktoś będzie w dupę walić. O, jest tego. Żelazo. Którego mam już dwa staki prawie. A mało kopałem tego żelaza. Widzowie, nie ma tak mieć zajebisty kill-off, a nie mieć zajebistej zbroi. O, znalazłem kolejną opuszczoną kopalnię. Znowu.
Oraz oprócz niej mam miejsce.
Oj, kopałeś tego, obsydian. Klekotek mnie znowu bił.
Zombiaka mocno słyszę.
To samo.
Mm.
Tylko ja już tego zombiaka zabiłem. Nie wiem, po co mam tyle miedzi, ale biorę.
Miedź się przyda.
<laughs> Do piorunochronów.
Nie wiem na co. Dokładnie.
Nasza ulubiona rzecz. Piorunochron. Skarb Minecrafta.
Jedna z pierwszych rzeczy.
No, nasza jedna z pierwszych rzeczy, która powstała.
A ty, bo ja kopię na poziomie dziesiątym.
W poziomie dziesiątym kopiesz?
No właściwie mi się pomyliło. Chciałem na jedenastym. A ty kopiesz na dwunastym?
Mhm. Znaczy nie, kopię na czternastym. Bo jestem w opuszczonej kopalni i sobie ją zwiedzam. I jak znajdę jakiś fajny surowiec, to zbieram, nie? Na przykład diamenty. O, miedź. Ale miedź już mi wystarczy, stak dwadzieścia jest. A w bazie mamy może z trzy staki jeszcze. A skończyła mi się siekiera, nie wiem czym bić.
A ja mam dużo gravela.
O, skrzynka. O, syf. Ciekawszych to tylko pochodnie. No klekotek, mam tylko kilof teraz.
Czy mega wie, że pani Jasia przyjechała?
Wiem.
Ło, lawa.
Doedukowany jestem, ale to spokojnie.
Nie jest taki jak Kelly.
No, Kerry to ja nie jestem. Blisko do Kerry'ego nie jest.
O, kopalnia.
Ure... Trzy creepery mi na mordę.
Przeżyłeś?
Przeżyłem. Nie widzisz, że przecież na trzecie. Czwarty. Piąty i szósty. No by wybuchaj. Ty też wybuchaj. Może diamenty mi znajdziesz. Bo jestem na poziomie osiemnastym. A, to nie ma tu diamentów. Kolejny creeper.
Tu byłem? Nie wiem.
Muszę za ile się wrócić. Mam dwanaście diaksów, starczy na naprawę kilofa.
Mam dwadzieścia jeden diaksów.
Ja mam dwanaście.
O, żelazo. No już wykopuję się do góry.
Po co?
Bo no.
Ja wrócę prosto w tył.
No ja nie mam kopalni swojej. A nie, znalazłem jeszcze opuszczonej kopalni trochę. Tu jest lawa, więc może diaksy.
No jest tego gravelu. O, akurat się skończył, kiedy to powiedziałem.
Może pod lawą diaksy? Nie, chciałbym.
Spotka twoja rezystencja ziemi. O, która jest godzina?
Dwunasta. A film ile ma już? trzynaście minut.
O Jezu.
Długo.
Nagrywki od ósmej.
<laughs> Co nie?
Okno mnie Kelly. Idę spać.
<laughs> Napisz mu okej.
<laughs> Napisz już po dobrej nocce.
Już po dobranocce.
osiem jedenaście kopię dalej.
Ale to jestem już na poziomie trzydziestym siódmym.
Po okno mnie znowu. A wpierdol. No co, no dobra nocka, dzieci muszą iść spać.
Dokładnie, Kerry. A myślałem, że tak.
<coughs>
<laughs> Co pisze Kerry? Dobranoc, serduszko. Widzisz, jaki gej mały.
To nie? O nie, klekotek.
<laughs> A cię też męczy.
<laughs> Klekotek stoi mi na drodze.
Klekotek. O kurde, klekotek. Faktycznie walto.
Były sobie klekotki dwa. Czemu żeś go nazwał klekotek?
Ja wiem. Za dużo oglądam dziadka z Minecrafta. On tak mówi na szkielety.
Klekotek. To nie, trzeba automatycznie przepalarkę zrobić.
No, mam pięć staków żelaza.
To nie? Ja to ja mam cztery.
Czy więcej? Raz, dwa, trzy. Nie, trzy mam.
Ja, ja też mam trzy.
I pół.
I pięć.
Trzy. Ja trzy i pół. To mamy sześć łącznie.
Robisz przepalarkę?
Na razie umieram.
Czemu?
Na mnie piasek spadł i jest noc. Gdzie jestem?
O widzisz.
O kur...
To zrobisz przepalarkę.
Jestem daleko od bazy. I mnie klekotki na zaraz będą strzelać.
Ja sobie będę w tył bieg, to już znajdę. Dobra, ostatnie złożę diaksów i idę też.
Ja mam dwadzieścia jeden, starczy na razie.
Zrobić tą przepalarkę, którą chciałeś. Ale jak skończymy przepalarkę robić, to kończymy odcinek.
No. Dobra.
Idziemy sobie w co innego pograć.
Ok. No to się będę zawracał zaraz. Robię gałąź pierwszą.
Jeśli pierwszy raz pożegnasz z widzami. Od dawna. Ej, Balto, bo już się dzień robi. <laughs> Co Bakeri pisze? Naura. No idź, idź.
Nara, nara.
A Baltek mnie właśnie dawno nie było. To Baltek, gdzie chcę tą przepalarkę? Nie wiem, czy tu gdziekolwiek zmieścimy.
Tam jakby jak jest nasz ten domek, to w przód może. Tam gdzieś koło enchantów.
Zaraz pokażę. Znaczy, ile hopperów? Cztery. Potrzebujemy. Dwie skrzynki mamy. Teraz dwie skrzynki mniej będzie.
Jeśli będzie Axela, to kolejnego znajdę.
A fajnie było.
Chyba, tylko teraz inny kolor, nie?
Różowy, no już mamy różowy, dlatego przydałby się.
Różowy najładniejszy jak na razie.
Bo tylko taki nam się trafił.
User left your channel.
Widzę, że widziałeś, jak to...
User joined your channel.
Carry.
Po chuj się tak fleksujesz.
Żeby chodzi i wchodzi, nie? Teraz mogę zrobić ten kanał na hasło.
Już nie będzie takiego szybkiego wchodzenia. O, nie topesz.
A może topesz?
<laughs> Klekotek?
Czemu, czemu ja zrobiłem pięć pieców? Czemu zrobiłem osiem pieców? Ale Balto, chodź tu, potrzebny jesteś.
Dlaczego? Dobra, wracam się.
No kto mi powie, gdzie to postawić?
Wracam się. Ja jak pierw znajdę mój tunel, z, które, z którego przyszedłem. O, tu jest.
Ale to a węgiel mamy? Dwa staki masz?
Daj. O, czekaj, lapis dla żuli.
Może Balto robimy dwie przepalarki od razu? Przydałyby się.
Jedno wystarczy.
W sumie ta. Ej, bo... Dobra, skrzyny.
Ja ile mam, ile czego mam?
Dobra, dwóch hopperów mi zabraknie. Muszę skraftać.
Ja mam węgla raz, dwa, trzy, cztery, cztery staki.
Cztery staki węgla masz? To na pewno starczy. Już tego, tutaj gdzie jest tego? Enchant gdzieś.
Hmm, gdzieś tego.
Albo zamiast tej farmy to pierdzielnąć. Bo jak na razie... <laughs> O, ten aksolotl jest ładny. Żeby nam tylko nie zdechł.
<laughs>
Nie no, klekotek. No, pizda Gala Fighter. Jesteś walony. Dobra, zabity klekotek. <laughs> Ale to no chodź tu, bo całe kumam.
No spacjuję!
Aż zobacz, jak daleko jesteś. Kerry coś chyba napisał. Kici, kici. I smutna bić, buźka. Obok lawy. Tutaj. O, jesteś już.
Jest mówić dzień?
No jest dzionek. <laughs> Też miałem zamiar cię walnąć. Dobra, to co? Gdzie to budować?
Myślałem, że patrz. Jak tu idziesz, to żeby gdzieś tu. Wysoko będzie dobra w ogóle.
Nie.
Nie będzie dobra.
Ale to piece tyłem.
Czemu tyłem?
Patrz. Tu jest na węgiel. A gdzie jeszcze wsadzimy na materiały?
A bo jeszcze hopper i skrzynka dopiero. To nie, to przebuduj. Gdzieś może.
Masz siekierę? Bo ja nie mam, żeby zniszczyć tę skrzynkę.
O, tutaj.
Ale to skrzynki nie mam jak zniszczyć.
Gdzieś. Chodź.
Siekiera.
Też nie mam siekiery.
Pomóż. To ja, dobra, ty wal to u góry, ja będę walił to na dole. O, piecyk dostałem. Zarobiliście osiem piecy na pewno.
Masz tu, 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 tu. I chodź, patrz.
Ale możemy tutaj wal... Nie, nie możemy.
Chodź, chodź, chodź. To tutaj pierdzielniem.
Na tarasie mówisz? Widokowym?
Hmm. To może go trochę wydłużyć?
No musiałbyś go wydłużyć.
O ile?
A jakieś dwie kratki? Na pewno.
Hmm. Poczekaj, nie. Daj gdzieś inny, chodź.
Gdzie indziej chcesz to położyć?
No bo...
W bazie? Bo nie, bo skrzynki. Chcieli, wiesz, gdzieś sobie inne, indziej łóżka dać. Ale no, no, no <laughs> nie.
Chodź. No to gdzieś...
Tutaj na pewno nie, bo to będzie przeszkadzać.
Hmm.
Hmm. Ale to. <laughs> Farby...
No to by była fajna miejscówka. Czekaj, a tu gdzie się dokopię do czego?
No. Do domu.
Skrzynek. Poka, we, weź zniszcz, zniszcz.
Do podłogi. Do pieców się dokopiemy.
Do piecy tam wyjeba. Nie, nie do pieców.
A nie, tak do pieców, bo źle wykopałem.
O, no to weź zabuduj to.
Nie mam miejsca.
Jak?
Mówię ci, nie mam miejsca. Ty. Mam pomysł. Nie, to nie ma sensu.
Nie, no dobra jest. O.
Tylko, że... Mm, piece.
Shiftem te klub. Shiftem położyłeś.
Wiem. Teraz się skapnąłem. Nie.
Kurwa, bez shifta, idioto.
Patrz to. To skrzynkę powinien położyć, pa. Nie, dobra, masz siekierę?
Bez shifta mówię. Połóż bez shifta.
Dobra, chciałem, żeby było fajnie.
Chyba ale to. Jakby tam będziemy wsadzać itemy?
Nie zadawaj pytań!
<laughs>
Kurwa, patrz do góry. Jeżeli będzie schodził jak debil jebany.
Ok. <laughs>
A tu macie to, co się przepala?
No.
No to idealnie od góry, a na dole by jeszcze zabierał. No, no i dole jest.
To wsadź tam już materiały.
<laughs> Widzisz, co robię? Kunia czepie, wiesz?
Czekaj, tu podłogę też trzeba zniszczyć. Będziemy węgiel też od góry wsadzać.
Tak?
No. Dobra.
To dobrze. Kurwa, kilofonia chciałem wywalać. W lodzie miodzie zostań. Dobra, diaksy trzeba odłożyć.
Ale trzeba węgiel powsadzać. Masz węgiel? A do drugiego? Czy porówno wsadzałeś?
No też włożyłem.
Okej, dobra.
Po dwa staki włożyłem.
Dobra. Niech się przepala.
No jak pięknie wszystko schodzi.
Dobra, to widzowie, będziemy kończyć dzisiaj już. Który, ile macie minut? dwadzieścia trzy minuty. Miało być szesnaście. Ale okej.
A jakie są deski? Są ciemne deski, dobra.
Ale to chodźcie, pożegnamy z Torpem odcinkiem.
Czekaj, jeszcze zrobię ostatnią rzecz. Można, jak są takie, to można otwierać, nie?
Zobaczę. Można, można.
No to git jest.
Już osiem żelaza się już paliło.
No i zajebiście. A zrobiłeś jeszcze tą, że można wyciągać expa?
Nie mam dźwigniów. Dobra, już robię dźwignię.
Rób dźwignię. Ciągnij za dźwignię. Ciekawe, jakie mam tego.
Ale to cztery mogą być?
Racji, kyr, że mam dwanaście diaksów, zrobię se klatę.
Ok.
I buty. Ale pierw zobaczę, jakie mam na nim enchanty.
Dobra. Jest git. A jak pociągniemy za dźwignię? To stoi? Stoi.
Unbreaking jeden. Bra...
Brawl Stars, Brawl Stars. Zadymiarze.
Zamknij mordę.
O pucharkach ciągle marzy. Dobra, Balto, to chodź się pożegnamy. Na tle naszych borówków.
Poczekaj, expie. Unbreaking jeden. Ale gówno. Protection dwa.
Protection jeden, łatwo.
Fire protection.
Tak. I wezmę teraz. Project Protect.
Dobra, Balto, chodź. Musimy kończyć.
Czego muszę motykę zenchantować?
Uuu.
Efficiency jeden, Unbreaking dwa.
No to motyka. Netherite'owa.
No Fire Protection, Fire Protection, zajebiście.
Chodź, Balto, się pożegnać.
No poczekaj, mam Fire Protection, czekaj, łopatę enchantuję.
Mózg se zenchantuj.
Protection dwa, Protection, Protection dwa.
Mózg se zenchantuj na inteligencję jeden.
Protection trzy za dziewiętnasty level.
Ja mam osiemnasty. <laughs> Dobra, Balto.
Dobra, to kończymy.
No, widzowie. To dziś już będzie na tyle. Już czternasta, o czternastej godzinie wtorkowy odcinek kończymy. W, w piątek <laughs> tamtego tygodnia. Siemano, widzowie.
Dobra.